Do diaska, jak to się stało, drugi sezon Five O'Clock, naprawdę nie wiem, kiedy to zleciało. Na kanapach, proszę Państwa, reprezentacja niewielka, aczkolwiek reprezentacja serialu Pajęczyna, ponieważ pan Marcin Perchuć, profesor z Akademii Teatralnej, również mój ojciec niegdysiejszy w filmie Cisza, również produkcji TVN, Michalina Olszańska, z którą już wielokrotnie chciałem zagrać, niestety nie było takiej okazji, na szczęście teraz się zderzyliśmy w Pajęczynie i ja, Mateusz Banasiuk, który wciela się w rolę porucznika Mroza, tak, zdecydowanie porucznika Mroza, więc mam nadzieję, że z nami zostaniecie przez te kilka minut, bo będziemy opowiadać o różnych rzeczach. Ja ciągle się zastanawiam, jak to zrobić, żeby powiedzieć Państwu o pajęczynie, nie zdradzić, o co chodzi. Dzieje się w dwóch czasach. To wyróżnia, myślę, ten serial spośród innych wielu serialów, które teraz wychodzą, bo to jest 2010 rok, gdzie pierwsze skrzypce gra Joanna Kulig i 78 rok, gdzie nie wiadomo, kto gra pierwsze skrzypce. No pewnie, no może to jest nasz wątek z Michaliną, bo my jesteśmy tutaj takimi wojskowymi, którzy próbują rozwikłać sprawę morderstwa, a jednocześnie sami są w to morderstwo uwikłani.
Ja uwielbiam ten wytrych, jak już nie wiem, co powiedzieć o projekcie, to mówię, no nie chcę tutaj spoilerować, nie będę <laughs> więcej zdradzać.
To nie jest wytrych, ale ja naprawdę nie wiem, co można powiedzieć. No, a mogę powiedzieć, że kto zabił, czy tego też nie?
Nie, no już więcej niż ty powiedziałeś, to koniecznie.
Ale coraz trudniej się kręci takie historyczne kino, mimo że wydaje się, że 78 to nie jest tak odległy czas, bo są tacy, którzy pamiętają jeszcze te czasy, prawda?
Tak.
Z Michaliną dla nas to jest prehistoria, bo my się urodziliśmy dużo później.
W 78 pamiętam jeszcze w zoo były drzewa.
O.
To z perspektywy czasu można powiedzieć, nie, że się dużo zmieniło, natomiast wtedy dla mnie to była zastana rzeczywistość.
Na pewno wydaje mi się, że PRL jest używany jako straszak po prostu już w takiej mowie codziennej, jakby wszystko, co jest, zaczyna być nie tak, nam się nie podoba, to zawsze o, bo PRL, bo PRL. Mnie w dzieciństwie, jak słyszałam słowo PRL, to mi się właśnie kojarzyło z czymś nie za dobrym.
Bo jest taka teoria, że jednak te dwa pokolenia muszą wymrzeć, żeby się zmieniła w ogóle mentalność ludzi, którzy byli gdzieś tam w jakiejś sytuacji.
Masz rację, mentalność rzeczywiście jest trochę problematyczna, ale i mam wrażenie, że mentalność bywa dziedziczna, że ludzie, mimo że już nie żyją w komunizmie, że często jakby przejmują różne przywary i cechy z tamtej epoki od rodziców, no, przez jakieś ograniczone horyzonty, no, przez to, że na przykład nie chcą się otworzyć, nie chcą podróżować, no, nie chcą zrozumieć świata. No, tak?
Ale myślę, że to jest jakiś taki duży, często spotykany w naszym pokoleniu na przykład.
Warszawa w ogóle jest taka różnorodna teraz, to mi się podoba, że jak widzę młodych ludzi kolorowych, to mam wrażenie, że oni w ogóle są Pozbawieni tego obciążenia PRL-owskiego i to jest super, ale generalnie chyba gdzieś tam poniekąd jest to piętno PRL-u takie odczuwalne.
Jest.
No.
Myślę, że to na przykład się objawia, że jest jakaś zauważalna różnica w postrzeganiu. No ale to tak jak wiesz, no po drugiej wojnie światowej to rzeczywiście jakby policzyć 40 lat, to już w 85 roku mieliśmy inne problemy na głowie, nie?
Tak.
No i teraz jeszcze 10 lat i ta świadomość, myślę, będzie, ten PRL stanie się właśnie taką drugą wojną światową.
Zobaczcie, że często ludzie tęsknią za tym PRL-em.
Za młodością swoją tęsknią.
Właśnie chyba to jest tak po prostu, że przeżyli jakieś piękne chwile i raczej i tak, wiecie jak to jest z pamięcią, tak się wszystko idealizuje trochę swoją przeszłość, swoją historię i różne wspomnienia. I mam wrażenie, że dlatego tęsknią. Chociaż ja nie mówię, że wszystko, co było wtedy, było złe, bo to, że rzeczywiście nie było wszystko tak bardzo dostępne, że trzeba było o coś zawalczyć, to była dobra rzecz, że trzeba było mieć marzenia, żeby coś sobie kupić. To nie było tak, jak dzisiaj idziesz, kupujesz i masz, no po prostu i trudno jest w ogóle marzyć, bo idziesz i masz.
No i musztardowy jest pięknym kolorem.
No i musztardowy wrócił, genialny, no. I też ludzie kiedyś więcej ze sobą też czasu spędzali.
No tak, ale wiesz, jak...
Myślę, że to jest duża strata w dzisiejszych czasach, że trochę bardziej wirtualnie się ze sobą komunikują, a wtedy ze sobą częściej rozmawiali, częściej ze sobą przebywali.
No tak, ale na przykład mój dziadek czekał 30 lat, żeby zobaczyć się z siostrą, która właśnie w czasie drugiej wojny światowej zniknęła i była w Stanach, wiesz, przez...
Dlatego ja uważam, że PRL to straszne czasy, ale mówię, że nie wszystko, co wtedy było, było złe.
Więc to jest...
Tylko o to mi chodzi, że tak, <laughs> dokładnie, no.
Nie, to, wiesz, no trzeba było żyć, no.
A wyobraźcie sobie, że macie trzy kartki.
No.
Pamiętacie, że w PRL-u wiele rzeczy było na kartki, że trzeba pójść do sklepu.
Ja pamiętam.
Pamiętacie. To wyobraźcie sobie, że macie takie trzy kartki, które możecie wykorzystać na rzeczy niezbędne. I to są jedyne trzy kartki, które możecie wykorzystać. Tu i teraz. To co by to było?
Mm. No to ja z doświadczenia też powiem, że niektóre rzeczy łatwiej było dostać bez kartki, mimo że były na kartki.
No.
Były takie rzeczy. <laughs> Nie, że jak się miało rodzinę na wsi, to na przykład problem mięsa był rozwiązywany, bo w bagażniku tego dużego Fiata pół świniaka <laughs> przyjeżdżało i było z dyni na jakiś czas.
Masz już tego świniaka w bagażniku.
Masz świniaka.
Masz świniaka w bagażniku.
I masz Fiata, masz Fiata, masz świniaka.
I trzy kartki.
To musisz dojechać tam po tego świniaka, więc pewnie benzyna.
No więc benzyna na pewno, bo nie ukrywam, że pamiętam takie wakacje, że <laughs> to była abstrakcja, że pojechaliśmy nad morze właśnie samochodem i no i gdzieś ojciec skombinował te kartki, żeby wrócić, bo tam jakoś się to nie zgadzało. Natomiast Stałem z nim po tę benzynę dokładnie 2 doby, żeby wrócić. Że się ostatnie 2 dni wakacji kojarzą mi się z tym, że okna otwarte i dzień, noc, dzień, noc, bo jeszcze nie przywieźli i że trzeba wrócić.
No.
No, gdzieś chyba benzyna, tak.
Co jeszcze? Masz jeszcze dwie kartki do wykorzystania. Uważaj, nie szastaj.
Nie szastaj.
Nie szastaj.
Choose wisely.
Wiesz, że buty były kiedyś też na kartki, że raz na kwartał chyba, czy raz na pół roku, już nie pamiętam. No to było kłopot. Z kolei ktoś nie miał rodziny w Stanach czy na zachodzie, gdzie skąd się przychodziły paczki, no to z butami było ciężko.
Mhm. Okej, i ostatnia?
Ja pamiętam juniorki na przykład były takie buty, które się chodziło do szkoły w nich. Ja miałem te juniorki, noga rosła, a matka tylko wycinała czuby i pięty.
A, i sandały.
No naprawdę, były najpierw pełne, a potem, żeby starczyły jeszcze na jeden rok, czy na... I chodziło się w takich skarpetach dziurawych na zewnątrz.
No.
Wiesz, o dziwo bardzo dużo rzeczy można było przehandlować za czekoladę. I to też, która była, to nie wiem, wyrób czekoladopodobny, czy <laughs> jak to tam się nazywało.
No.
Miazga kakaowa. Ale gdzieś ta czekolada była bardzo, oprócz oczywiście fajek i oprócz alkoholu, to jako środek płatniczy.
No właśnie to chciałam powiedzieć a propos moich kartek, żebym właśnie zainwestowała w takie rzeczy, które można później przehandlować.
No.
<laughs>
Okej, czyli po prostu fajki, alkohol i kawa i czekolada.
No.
Tak?
No.
Okej, praktycznie.
No. I te wymiany, i te wymiany.
Praktycznie.
I tam wiesz,
Słuchaj, ty nie palisz,
Ja wiem.
chcesz, wiesz.
ale wiesz, jak moi starzy na przykład nie palili, no to mieli zawsze bonusik, bo ci palący.
No. A, dobrze, tak.
Uch, straszne.
Tak, no i trudno powiedzieć, bo rzeczywiście trudno jest sobie wyobrazić, że wszystkie rzeczy, które masz teraz dostępne, kawa, nie wiem, herbata i wszystko, co jest pod ręką, to wtedy to nie było takie proste, więc...
Herbata ulong ponoć była.
Była? A.
Ja zawsze słyszałam takie coś, że w sklepach nie było nic, oprócz octu i herbaty ulong.
No tak, tylko że ja pamiętam z kolei w 89, tuż przed wakacje, przed zaprzysiężeniem rządu mazowieckiego, była taka sytuacja, pamiętam pod Augustowem, byliśmy na jakimś kempingu i ojciec usłyszał, że herbatę rzucili i poszedł do sklepiku, tylko że była taka jazda, że nie można było kupić tej herbaty tyle, tylko on przyniósł wór. Kilogramowy wór herbaty i po tym kempingu taką łyżką, wiesz, rozdzielał herbatę po wszystkich namiotach. Coś niesamowitego. Kilo herbaty, żeby kupić. Pamiętam to jak dziś.
No ja gdybym miał trzy kartki, no to bym wymienił na pewno pierwszą na jakiegoś fajnego smartfona z dostępem do internetu, telewizor, ale też, żeby można było sobie obejrzeć playera, jakiś z pajęczyny na przykład, żebym sobie mógł wtedy obejrzeć i Nie wiem, co jeszcze może, no. No i może wtedy jest jakiś też fajny samochód.
No to jak masz dostęp do playera, to jeszcze musisz mieć jedną kartkę na konto premium.
A na konto premium! Tak, ostatnią kartkę wykorzystałbym na konto premium. Dobrze, ja mniej więcej tak bym wykorzystał swoje kartki.
Super.
<laughs> Drodzy widzowie, a teraz mam dla was propozycję gry Reakcja łańcuchowa. Potrzebna jest miska, kilka karteczek i długopis. Również jak nie znajdziecie długopisu, może być ołówek albo kredka. I o co chodzi? Wytnijcie albo wydrzyjcie małe kawałeczki papieru. Napiszcie tam dowolne wyrazy, tak zwane wyrazy od czapy i potem zamieszajcie. Bardzo ważne jest, żeby mieszać, mieszać, dobrze mieszać, żeby to było dobrze wymieszane i potem siedzicie, uśmiechacie się i losujecie. I każdy, kto wylosuje wyraz, musi wokół tego wyrazu zbudować zdanie, legendę, historię, wymyślić coś, stworzyć, a potem następna osoba musi kontynuować tę historię i tak zbudujemy niesamowitą powieść, która trafi niedługo do księgarni. Więc zaczynamy, proszę, panie Marcinie, losowanie.
Bardzo proszę. Bardzo proszę.
Co, Mateusz, chciałabym mieć taką pojemność płuc jak ty.
A to na jednym wydechu, tak?
<laughs> Pływam, pływam. <laughs>
To jest hasło broni.
Dobrze się zaczyna, dobrze się zaczyna.
To jest hasło broni. I myślę, że sytuacja rozpoczyna się w małym miasteczku. W małym miasteczku, gdzie dziesięcioletni chłopczyk,
Tego się bałem.
bawiąc się z kolegą i o dziwo nie grając w gry komputerowe, tylko ganiając po piwnicach tego miasteczka, oni odkrywają skład broni.
I Michalina.
Fizyka. A, dobrze. No więc odkrywają skład broni. A Bronia to była najpiękniejsza kobieta we wsi, w której kochali się ci chłopcy, jak również wszyscy przedstawiciele płci męskiej i nie tylko. Ale niestety problem polegał na tym, że była zaręczona i miała wyjść już niedługo za pewnego fizyka. I
Nie mogę, ty jesteś naprawdę niesamowita. <laughs> Cholera, muszę gdzieś tam głęboko sięgnąć. Kurczę, no. Rodzina. Chłopcy się kochali w broni, tak? W broni. I oni znaleźli skład tej broni. Okazało się, że ta bronia Składowała odpady radioaktywne.
O, masz ci los. To długo nie pociągnie.
Jesteśmy w temacie pajęczyny, więc...
Długo nie pociągnie ta bronia.
<laughs> Bronia, niepozorna wiejska kobieta okazała się, że jest wplątana w niesamowitą intrygę.
Miasteczko też nie.
Z tym fizykiem.
Z tym fizykiem, w niesamowitą intrygę. Tak naprawdę to on, ten fizyk, wciągnął Bronię w tę intrygę, bo chodziło o rodzinę, naszą rodzinę ZSRR.
Czekaj, czekaj.
Naszą wielką rodzinę, bratnią rodzinę, o nasz bratni naród ZSRR.
I ta rodzina przywiozła te radioaktywne odpady, gdzie składowała Bronia u siebie na swoim gospodarstwie, gdzie ci chłopcy dwaj znaleźli te radioaktywne odpady.
I
I tu się powinna historia skończyć, bo przy radioaktywnych odpadach długo się nie pociągnie.
jeżeli macie ochotę na taką produkcję rzetelnie przygotowaną, dobrze zrobioną, nie po łebkach, tylko taką, która poważnie traktuje widza, no to sięgnijcie po pajęczynę, po 7 odcinków, a wierzę, że nie będziecie żałować. Cholera.
Pajęczynę, serial, o którym dzisiaj rozmawialiśmy, w którym mieliśmy przyjemność grać, można obejrzeć tylko w playerze od 19 października.
Ale nie tylko 19 października, bo od 19 października, bo player ma tę zaletę, że po prostu można obejrzeć 19, 20, 21 oraz 22, a nawet jak wam nie przeszkadza, to i 23. A teraz dziękujemy wam, że byliście z nami, że obejrzeliście 5 o'clock
Który również można oglądać co niedzielę.
i dalej, i więcej, i co poniedziałek.
Co poniedziałek.
My się żegnamy, a jeszcze pogramy chyba, nie?
Tak!
A zostały, tak?
Dobra, to dawaj, Miśka, losujemy, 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 dobra.
No, ty sobie z bronią.
Co?
Sieć!
Śledztwo.
O.
O, dobrze, ach, Bronia.
To jest drugi serial.
Ale sieć daje drugi sezon.
Drugi sezon.
Sieć daje dużo możliwości.
No, to my gramy, a wy z wami się żegnamy.
<laughs>
Trzymajcie się, cześć, dzięki za spotkanie.